Przyjechaliśmy z Dęblina głównie dlatego, że konferencję prowadzi nasz dawny ksiądz czcigodny
Tomasz Bieliński.
na jedenasta, jedenasta czterdzieści pięć. Również będziemy na Różańcu. Ja osobiście to przyjeżdżam na, do, na ten teren jeszcze wtedy pusty. Byłem na tak zwanej pierwszej szufli, prezydent z kardynałem e, Glempem w czasie pierwszej mszy i w czasie pierwszego nabożeństwa.
No już dalej.
I od tamtej pory wpłacamy jakieś niewielkie sumy i przyjeżdżamy co roku przynajmniej na jakąś uroczystość.
Sukcesywnie. Ze swoimi i mamy swoje intencje.
A ja sam, a to częściej. Mamy intencje.
Bardzo osobiste, powierzamy to Opatrzności Bożej. Mamy troje dzieci, mamy się za kogo modlić, w, w czyjej intencji czterech wnuków pięknych i właśnie jeżeli jeszcze mamy taką, takiego wspaniałego księdza, to y, możemy temu wszystkiemu poświęcić swój czas i swoje, swoją modlitwę, swoje zawierzenia Opatrzności Bożej, w którą cały czas wierzymy i że nam to pomaga.
Wnuków.
I, i chcemy wy, wymodlić największą jaką, jakiś dar dla naszej rodziny. O spokój, o, o wiarę dla dzieci, o, o, o szczęście, o życie, o zdrowie.